Siema, witam was na kolejnym filmie. Tym razem sprawdzimy, czy da się tanio zjeść we Wrocławiu. W tym celu odwiedziliśmy kilka barów mlecznych. Będą goście, ale to zobaczycie, nie będę spoilerował. To będą takie bary mleczne, których inni nie odwiedzali, no bo po co z tego samego ciągle nagrywać. Teraz jesteśmy domowe obiady. Okej, dużo mi to nie mówi. O, jakaś starsza pani wyszła. Widać, że pani kucharka się uśmiecha do nas. Promocję ma darmową. No to przetestujemy pewnie smak i cenę. Myślę, że będziemy testowali jakie podstawowe jedzenie, czyli pewnie kotleta i rosół, to wszędzie jest takie samo, przynajmniej powinno być takie samo. Wyżalę się wam, szukałem auta 10 minut, bo na parkingu auto <laughs> zgubiłem. Jak znalazłem, to mi nie odpaliło. I się tutaj Grzegorz zdenerwował, bo czekał pół godziny na nas.
Nie zdenerwował się, nie zdenerwował się, bez przesady. Ale mam nadzieję, stary, że do dobrego baru mlecznego mnie zabrałeś, bo mam trochę kacyka i jest problem. Dobry.
Widać, że suszy.
Suszy, suszy. Ty nie będziesz go pił, bo chyba dwa wezmę, nie?
<laughs> Może trzy nawet wypić.
Ale serio spoko.
No jest dobry, no stary, w barach mlecznych jest dobre jedzenie.
O, właśnie, miałem zapytać, chodzisz po barach mlecznych?
Zamawiam.
Ale
Mam taki jeden obok i jest G. Mały wybór dań tam jest, ale jest spoko.
możesz powiedzieć w sumie, jakie polecasz ty, to też przetestujemy dzisiaj najwyżej.
Pora obiadowa.
Pora obiadowa i na jakiej będzie ulicy?
Kurde, to jest obok mnie, ale nie wiem na jakiej ulicy dokładnie.
Potem, że mi powiesz.
No wpiszesz sobie w Google, człowieku, i będziesz miał, no ty niepełnosprawniaku jeden.
Nie, bo zapomnę, już potem. <laughs> Dobra, już widzę, Grzesiu próbuje, ja tylko jeszcze powiem, że sprawdzamy łyżeczkę, czy jest czysta, to jest ważne. No jest czysta. Co lepsze niż u mnie w domu, bo my nie myjemy, więc jest potencjał.
Wy nie jecie rękami? Nie?
Nie, dobra, czasami zjem rękoma, ale to rzadko. A co w tym złego?
Nic.
Rozchowuję się, byś rękoma nigdy nie jadł.
No ja nie, mam takiego kolegę czarnego, wiesz?
<laughs> Musimy mówić, że on wszystko łapami je.
Który dzisiaj nie wstał.
No jest godzina 13, prawie dobra, 12:30. I zapomniał wstać. Obiecał, że na 10 będzie.
No co, no zachlał tego czarnego ryja i co?
Jak oceniasz zupkę?
Jest okej. Nie jest wybitna, nie jest zła, jest po prostu w porządku.
Te flaki według są średnie według mnie. Ja sobie doprawię, bo są takie strasznie jałowe one. No ale okej. Zawiodłem się, że rosołku tych akurat dzisiaj nie mieli, bo chciałem w każdym z barów przetestować rosół i mielonego, to porównać. No ale... O kurwa.
Nie no, typa z człowieku ta solniczka przerosła.
Nie, to jest pieprzniczka.
To przepraszam, mój błąd.
Pecha miałem klasycznie.
Drugi raz go przerosła.
Nie, teraz zakręciłem.
Znowu ci się wysypało, człowieku.
A nie, to wcześniej, po prostu nie posprzątałem po sobie. Bo jestem z Poniatowej, tam się nie sprząta. Też tak, że jak za darmo to jest dużo lepsze?
Przecież ja za to płaciłem.
No dobra. Dlatego mówię, że jest dużo lepsze. <laughs> Tak, zapraszam gości i płacą za mnie.
Niesamowite, to jest ewenementem, człowieku.
A dlatego, że donate'ów nie ma, to jest wina widzów. Więc powinniście wysyłać donate'y, jak chcecie filmy, do kolejne i lepsze filmy. I fajniejsze gości z większym budżetem tutaj.
Czyli ja ci nie pasuję, tak? Oj.
Że wam pokażę, jak wygląda pomidorowa Grzesia. Zjadł połowę, więc chyba smaczna.
Nie wiem, ty tych ludzi traktujesz człowiek jakby pomidorówki nigdy w życiu nie widzieli, nie?
Ja tutaj coś za dużo pieprznąłem i kicham cały czas, ale pani bardzo miła, na zdrowie życzyła, uśmiechnęła się. Przyjemna pani na obsłudze chyba.
No dziwne, żeby ci raka życzyła, nie? Kotlet git.
Koper git. Dobra.
Kotlet, nie koper, człowieku.
A.
Koper to możesz mieć pod nosem.
Ja mam kole co 3 dni.
Ty z widelca też widzę korzystać nie umiesz. To nie tylko z łyżką masz problem.
No.
Naprawdę jest tymi rękoma, stary.
No nie no, wstydzę się trochę. Chyba najgorsze buraki, jakie w życiu jadłem. Są strasznie dziwne, takie... No spróbuj sobie, zobaczysz.
No spróbuję, no. Nie no, są normalne, nie wiem co ten gada w ogóle, nie?
Nie no, są niedobre. Kotlet chyba na smalcu zrobiony, bo czuć taki smalczyk. W sumie kotlet jest git. Zresztą jest dość spory. Ja myślę, że dość sporo tutaj wyniosło nas za wszystko. Ale ile wam powiem na koniec? Tu wiesz, że sami w barach jesz.
No.
Ile kosztuje taki kotlet mniej więcej z dodatkami?
No 3 dychy teraz kosztuje już wszędzie.
Wszędzie? Okej.
To już nie te czasy, że po 15 zł sobie zjesz obiad. Aj, Kubunia. Ale wiesz, że jeszcze później musisz iść i mi załatwić to, żeby mi zapakowali na wynos, bo ja sobie go nie zjem. A obiadek jako drugie danie jest spoko, więc sobie dokończę później.
Właśnie.
Na pewno jest lepsze niż zupa.
No, ja zupy nie zjadam prawie w ogóle, jak widać, mi zupa nie siedzi, ale kotlet jest w porządku. Kotlet, ziemniaczki są git. Bo mi te buraki nie siedzą, ale trudno.
Też nie wiem, co ma do tych buraków, bo też są git.
Kotlecik z ziemniaczkami jest C. Gdybym mieszkał na miejscu, to bym przychodził. Jak widzicie, jedzenie się nie marnuje. Grzechu na kacu smutny siedzi, ale zapakował sobie, zje później w domu.
Ale już najedzony. Już najedzony i później też nie będę głodował.
Widzicie, warto nagrać film z Kubusiem. Na cały dzień jedzenie ma.
Nie, już nie przesadzaj, że warto, stary, już bez przesady. Już sobie nie dodawaj.
Za jakieś podsumowanie?
No było w porządku, ale wiesz jak to jest z jedzeniem na kacu. Jest jak przeszczep, albo się przyjmie, albo nie, nie można za dużo. Drugie danie jest normalnie ósemeczka na 10. Zupka szóstka, więc ogólnie chyba 7, nie?
Oto ja oceniam zupkę na czwórkę albo i trójkę. Kompletnie nie podsiadła. Nie podeszła, przepraszam. Kompletnie nie podeszła. Nie moje smaki. No jakaś taka dziwna była. Kotlet z ziemniaczkami. No jakaś siódemka, był w porządku. Buraczki tak bliżej piątki. Podsumowanie dla mnie ogólne. 6 na 10, jeden w lepszych miejscach. Ale jeżeli chodzi o cenę, to za dwa zestawy obiadowe i 3 kompociki wyniosło 195 zł. Flaki kosztowały dużo, bo 17 zł. Akurat zupa była tanio, bo za 9 zł była to zupa dnia. Wyszło na była zniżka. Nie wiem, to normalnie wychodzi. Kompot po 4 zł, no i zestaw jedzenia prawie 30 za jedno i drugie. Wy ocenicie cenę, ja po takich miejscach nie chodzę. Bo Grzegorz chodził, bo to jest normalna kwota, teraz wszędzie kosztuje 3 dychy taki zestaw.
No koło, nie? 25 zł, 30 drugie danie w zestawie, no.
Okej.
No to zobaczymy jeszcze w innych miejscach, ale mówię, dla mnie 6 na 10.
Swoim wspaniałym kanałem dla pani?
Tak, pani chciała zapytać, jaki kanał. Powiedziała, że chętnie obejrzy naszą recenzję.
Trzymam.
Ja troszkę ich słabo oceniłem sobie, teraz mi głupio, ale to miało być szczere. Było w porządku, ale mówię, taka szóstka dla mnie, że przyszedłem drugi raz.
No dla mnie siódema, no zupa była taka o, ale drugie danie było git.
O, nie, u mnie zupa była kompletnie średnia, ale taka...
Bo ty wymyślasz jakieś flaczki, kurwa, o, zamiast sobie wziąć pomidorówkę zwykłą, normalną, to...
<laughs> Ale nie lubię pomidorówki, znudziła mi się.
No, nie no, typ nie lubi pomidorowej, no jest niesamowite.
No bo kiedyś ją jadłem codziennie, czy zjeść zjem, ale to jest mój ostatni wybór możliwy. Zawsze rosołek biorę.
Mam nadzieję, że następni goście nie będą tak zniesmaczeni zachowaniem Kubusia jak ja i mam nadzieję, że więcej nie dostanę zaproszenia na tak wspaniałe produkcje.
Kolejnym gościem jest Sandra.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Teraz będzie miło, mam nadzieję, bez Menela, który będzie mnie wyzywał i obrażał. A to już jest mocne. Zapraszam go na odcinek, powiem ci, co mówił.
Okej.
Był skacowany, mówi, że żałuje, że przyszedł, że współczuje innym gościom i on się więcej nie pojawi.
Okej, to sprawdzimy, czy będzie tak źle, czy jednak będzie dobrze i smacznie.
Nie, po prostu to był cham skończony. A dlatego zmieniam gości, już więcej go nie zaproszę. Nie zobaczycie go tutaj.
Uderzaj w damską tą. No.
No, Martynkę teraz jakąś jeszcze zaprosić.
No, no, no.
Ale boję się Martynę zaprosić, bo Jasiu jej nigdy z domu nie zabiera i jeszcze wiesz, potem będzie zły na mnie.
Bo? No bo Jasiu sam gotuje, więc wiesz, już gorzej być nie może.
Serio? Jasiu gotuje?
No, gotuje. O, czasami gotuje, tak. No.
Wow!
No, ostatnio mówiła mi na Dzień Kobiet, zrobił kurczaka teriyaki chyba, coś takiego, a potem robili naleśniki.
No.
No.
Jasiu zawyża poziom.
Jasiu gotuje, no.
A tobie kiedy chłopak narzeczony ugotował?
Dzisiaj zrobił ciasto na pierogi.
O!
No, widzisz?
To tylko ja jestem do niczego.
<laughs>
Jak jakaś dziewczyna chce mnie nauczyć gotować, to chętnie przyjdę.
Ja powiem tylko tak, że ma predyspozycję, bo robiłam z nim, kiedyś zmusiłam go do robienia ciasteczek i nie poszło mu najgorzej.
Nie zmusiłaś. Znaczy, jeden był trochę taki gruby, za gruby, ale to dlatego, że mnie ręce bolały od wałkowania, mam słabe ręce, więc...
No.
No trudno, to idziemy do środka.
Idziemy jeść.
Mamy zupę. Zupa klasycznie szybko, bo myślę po 2 minutach. Wygląda jak zwykły rosół tak naprawdę, nic szczególnego. Śmieszne jest to, że smakuje lepiej niż ten rosół, co był od Gesslerowej. On też jest niedaleko właśnie tego miejsca. Dlatego, że rosół był strasznie dziwny smaku, bo to nie był taki klasyczny rosół, tylko był taki bulion, właśnie bez klusek, bez niczego, tylko z pire. Był dziwny w smaku. Dla mnie mówię, klasyczny rosół. Jako to rosół 12 zł, ale teraz jest za chyba 6 jako zupa dnia. Też zamawiałem inne, często rosoły na dowóz, tak za 20 zł około. Smakowały identycznie, czym się nie różniły. Więc według mnie rosół jest w porządku. Taki jak mamusia gotowała, jest dobry. Ostatnio mówiłem, że to wygląda jak stołówka, ale to jest bardziej taki klimat stołówki. Taki obrus właśnie w kratę. Chciałem brać kompot, by spróbować, ale się kompot skończył. Więc będzie Rosół i drugie danie. No i od dziwo też są desery. W innych barach nie widziałem deseru, co nie?
Jesteście trochę za cicho, no.
Tak?
Znaczy, ty jesteś za cicho, <laughs> ty mniej beatboxy trochę.
Dobra, teraz jeszcze raz nagramy. Buraczki, duży plus, mi smakują. Buraki oceniłem na taką dziewiąteczkę, są dobre, poprawne. Nie wiem, co dodać do nich. Kotlet jest sporo gorszy niż w poprzednim miejscu. Jest strasznie tłusty według mnie. Nie wiem, czemu jest robiony, trudno wyczuć. Kotleta bym na piątkę ocenił. A ziemniaki typowe ziemniaczki, nic do powiedzenia nie mam. W porównaniu z poprzednim miejscem, jeżeli chodzi o drugie danie, to bym wybrał raczej tamto, ze względu na mięso, bo to jest główne, po co tutaj przyszliśmy. Ale mówię, buraki są bardzo dobre. Mógłbym takie na co dzień jeść. A zupka? Siódemka, ósemka.
Oceniam. Kluski śląskie dobre, bardzo dobre. Ja sama takie w domu robię, więc są bardzo dobre. Buraczki też są bardzo dobre, jak u mamy, tak dobrze doprawione. Chociaż jeszcze troszeczkę bym dodała czegoś, może na przykład chrzanu albo coś. No ale dobra, ja lubię mocno przyprawione. Mięsko jest pyszne, jest takie kruche, rozpadające się w buzi. Naprawdę jest bardzo dobre. A sos wydaje mi się, że jest taki trochę z nutką grzybów. Nie lubię grzybów, ale nie czuć tego tak mocno, więc jest dobry. Ogólnie 8. Za wszystko. Ludzie się śmieją z Kuby, jak kroi, ale na przykład ja jestem praworęczna, a trzymam widelec w prawej ręce, gdzie ludzie mówią, o Boże, kto cię wychował, jak ty weź, wstyd z tobą do restauracji iść, bo się powinno jeść tak. Ale ja tak nie umiem, ja się czuję, jakbym była taka o i po prostu no nie umiem. Więc ja wolę sobie tak, ale jak człowiek, wiesz, bo tak leworęczni też jedzą, nie?
No.
No i tak mi jest po prostu wygodniej. I wiesz, nie jem jakoś niekulturalnie czy nie wiem, głupio, tylko po prostu jem tak, jak się nauczyłam. Widocznie tak się nauczyłam, nie? To tak jak wiesz, piszesz lewą czy prawą ręką. Ale ty, to ja nie wiem, co ty w ogóle robisz.
Znaczy, bawi mnie to, co ty mówisz, że czuję się taka o, bo ja się taki czuję cały czas akurat.
No bo na serio się tak czuję.
Ale właśnie ja też sobie kroiłem tak jak ty, że miałem na odwrót w rękach, ale mnie brat wyzywał, że tak nie mogę, że tak się nie robi i...
Mhm. Tak, ja zawsze mówiłam, ale co ci do tego? No jak mam jeść tak, jeżeli jem i wtedy wyglądam jak jakaś... No nie umiem tak zjeść, wiesz, no jak ty, dokładnie, więc wolę sobie zjeść tak i spokoj, ktoś tam ci napisze, a że wiesz, że gdzieś tam to się tak nie je, gdzieś tam to jest oznaka czegoś tam, trudno.
No wyglądasz jak ja wtedy. Macie teraz wybór. Albo jecie upo jak ja, albo na odwrót jak Sandra. Już od was zależy.
Ale wiesz, to tak jedzą też leworęcznie, więc ktoś sobie może pomyśleć, o, jesteś leworęczna? Gorzej jak ktoś podejdzie i powie, o, jesteś... Pip!
Nie, jestem upo.
<laughs>
A u was mam pytanie, bo gadamy o mamie, tacie. Czy u was też któryś z rodziców się kąpał w wodzie po was w dzieciństwie? U mnie tak było.
Nie, bo ciebie tak nie było? Że bo zostawała woda w wannie i się potem rodzic kąpał kiedyś, kiedyś, kiedyś. Nie?
Nie wiem, nie pamiętam. Wiesz, jak może byłeś takim małym baby baby, to możliwe, że tak.
No, byłem takim babykiem małym.
Ale szczerze nie kojarzę. Ja osobiście, jak Nikoś był taki mały, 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 no to tak.
Mhm.
To też tak robiłam.
O.
No.
Sandra oszczędza wodę, to się szanuje.
No.
Tutaj mamy szarlotkę chyba z...
Bezą.
Z bezą?
No.
Myślałem, że z budyniem.
Nie, to jest beza.
A on nie, tutaj w środku to.
No bo to jest... No to jest beza. Tylko ona nie jest taka, wiesz...
Okej, taka w piance. To jest ona.
Nie no, ogólnie beza, którą nakładasz, jest to pianko, to jest ubite białko z cukrem.
Okej.
I nakładasz i to jest po prostu taki właśnie ten puszek, tylko że ona od góry zasycha, bo wiesz, bo nie ma styku z niczym, a tutaj są jabłka, nie?
Mhm. Mhm. To ciekawostkę mamy.
I to jest taka ten... No, mi Martyna powiedziała w ogóle, że się robi bezę z jabłecznikiem. Kiedyś, bo ja mam na ogrodzie jabłka i zrobiłyśmy właśnie jabłecznik i ona mówi, że dawaj bezę, bo z bezą najlepsze.
Mhm.
Ja mówię, ja lubię bezę. Taką nie całą, bo za słodka, ale jak gdzieś jest taki minimalny dodatek, to lubię.
Mhm.
I ona, no że tak, że się robi właśnie warstwę ciasta, jabłka i potem tą bezę i tam coś jeszcze się dosypuje, jakaś kruszonka, bla, bla, bla. Ja mówię, no dobra. I naprawdę wyszło super. I teraz właśnie weszliśmy, zobaczyłam, mówię, muszę to zjeść. <laughs> No.
Też możecie się pochwalić, nie wiem, komuś to wiedzą, może sami spróbujecie zrobić, bo też pierwsze słyszę. A to propos budyniu, taka jest szarlotka.
Mm.
Jadłeś szarlotkę z budyniem, czy nie? Okej, to mi mama zrobiła tak z 3 razy.
Nie. No.
Preferuję zwykłą, ale też z budyniem taka fajna odskocznia, coś nowego.
Okej.
Ale zwykła jest wiadomo lepsza, a najlepsza jest szarlotka na ciepło z lodami.
Mm. O no.
Idealna.
Tak. Ale ona wtedy nie jest z bezą.
No nie, z bezą nigdy nie jadłem, to będzie mój pierwszy raz.
No. O, moja mama mi kiedyś zrobiła ciasto.
No pamiętam.
Znaczy nam. To też dobre.
No.
No dobre było.
Wtedy właśnie mówiłem, że chcecie chyba za te bilety odwdzięczyć, jak dobrze pamiętam coś takiego, nie pamiętam już.
Tak, no.
Już odebrał, nie pamiętam, albo ciasto raz odebrał, tak w szoku się mnie patrzył, o co chodzi w ogóle.
No.
Mówię, no właśnie mama się z Sandrą dogadała, mówię, a, okej.
No bo ona do mnie dzwoni i mówi, słuchaj, bo ja moim chłopakom zrobiłam ciasto i mi za dużo go zrobiłam, nie? Mówię, może byś chciała.
Za dużo.
Ja mówię, o, przypadkiem dwie blaszki. <laughs>
Jak to wyszło w ogóle? No mamusia lubi się, powiedzmy, odwdzięczać właśnie.
Tak głupio.
Tak, dobre serduszko ma.
Tak.
Niestety nie jestem jak ona, jestem tym gorszym chamem z domu, ale nie wiem dlaczego tak wyszło. Przepraszam cię, mamo. Pierwszy raz w życiu jadłem sernik z bezą. Ogólnie za bezą nie przepadam. Moja mama lubi bezę i tata, ale kurde, dla mnie to jest za słodkie, więc ja raczej bezy nigdy nie jadłem. Jak było delikatnie na cieście, to okej, ale że tutaj dla mnie jest za dużo tej bezy, zbyt słodkie to. Już jak oddzielę samą bezę, wezmę sam tutaj same jabłka, to serio dobre.
Brałem kilka razy w Starbucksie właśnie szarlotkę z kawą. To nie była tam sporo gorsza szarlotka od tej, jeżeli chodzi o same jabłka i spód. Powiedzmy, że sam spód bez bezy, nawet dziewiątka taka, bardzo dobra szarlotka. A z bezą szóstka, bo za słodko według mnie.
Na początku żeś powiedział, że to jest sernik z bezą.
Sernik powiedziałem? To znowu będzie klejenie.
<laughs> Nie wycinaj, nie wycinaj, będzie dobre.
No, tak samo wtedy były, powiedziałem, że jemy pierogi, powiedziałem, że jemy ziemniaki z grzybami.
To ja powiem, że jest dobra. Moje klimaty mi bardzo smakuje. Faktycznie jest słodka, ale nie za słodka. Taka dla mnie okej. Dobra, ja 8 na 10. Dobra, więc tak, zupa kosztowała 12 zł, gdzie było napisane, że zupa dnia to 6 zł, więc trochę dziwne.
Oni zmniejszyli w końcu ceny?
No nie, zobacz, jest 12 zł.
Okej, to dziwne.
Więc dziwne, bo wydaje mi się, że 6 zł to by była taka 6-8 zł za taką miseczkę to by było odpowiednie, więc zupa trochę dużo. Danie dnia 29 zł, czyli to był ten twój zestaw. 29 zł to tak spoko, 3 dychy za taki obiad.
Mhm.
Chyba spoko. Ciasto 8 zł kawałek, to taki opłacało się, bo kawałek był spory był, naprawdę, więc tak spoko.
No, spory był.
Mój obiad kosztował 30 zł, co uważam też, że spoko. Tam były dwie takie bitki, nie wiem ile było klusek, no i do tego te buraczki, więc spoko, bardzo spoko.
Mhm.
No i sok kosztował 7 zł. Więc no to tak jak napoje wszędzie. Nie wiem, podsumowując, moim zdaniem było smacznie. Porcja była taka idealna, nawet nie zjadłam kilku kawałków mięsa, bo chciałam jeszcze ciasto zjeść. I ciasto już tak zjadłam i jestem po prostu pod kurek, nie?
Teraz delikatnie też zmieniam zdanie o poprzednim miejscu, bo tam myślę, że go zbyt surowo potraktowałem mimo wszystko. Dałbym tam ocenę 7 na 10 i tutaj 7 na 10 jest moja, no bo delikatnie ten kotlet obniżył, ale cena podobna, no dodatki lepsze, ale mówię, ten kotlet gorszy, więc dałbym tamtemu miejscu i temu miejscu 7 na 10 ocenę. Tam jedynie na plus jest to, że było dużo więcej miejsca, były dwa piętra, więc było wygodniej usiąść, ale też było więcej klientów. Ale to bardziej ruchome miejsce było. To dzięki za oglądanie, też dzięki Sandra, że wystąpiłaś.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, za obiadek, proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję za paragonik na pamiątkę, że postawiłem, będę się chwalił każdemu teraz w domu.
<laughs> Tak. Tak. <laughs> Tak, było bardzo miło, smacznie.
No i widzicie?
Tak, i można Grzechu, chamie ty.
Można. A nie, przyjdzie na kacu, narzeka,
No. Przyjdzie na kacu, będzie wyzywał, no.
zjadł za darmo, do domu zapakował drugą porcję, <laughs> jeszcze się wyzywał. No to by było na tyle. Gdybyście chcieli kolejne takie testy barów mlecznych z na przykład Naturalem tym razem i z Martyną albo z kimś innym, możecie napisać feedback w komentarzach. A to by było na tyle. Dzięki, że byliście. Dajcie lajka, subika i dzwoneczek.
Nara!
Nara.
<laughs>